Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
W modzie będzie rama! Gdzie się podziały te
Cześć, siemanko, z tej strony AgroWariat, witam was na kolejnym odcinku ze Starej Polskiej Gospodarki z Bratem. Dzisiaj akcja siewy. Oczywiście naszym zestawem uprawowo-siewnym zakupiliśmy na nasze gospodarstwo sieczkarnię jednorzędową Mengele za bodajże 5000, bo jeden też sprzedałem. Jeszcze na maszyny zielonkowe jakby nie przyjechali po nie, jak widzicie stoją wszystkie. Oczywiście już obora jest wylana, jak widzicie, wszystko stoi, czeka tylko na nich. A na te błędy typu właśnie lewitujące wiaderka, czy ta nie patrzcie, po prostu jak ją przerabiałem, nie dałem rady jej przerobić do końca. Także to jest jedyny problem. Niestety dzisiaj nagrywamy bez brata, jesteśmy sami. Jeszcze firma maszyn nie zabrała, ale możliwe, że koparka jeszcze będzie potrzebna, żeby podosypywać na przykład jak mamy tutaj jakieś takie dołki. O, jeszcze drzwi nawet, ten skrzynka elektryczna. No, wiele tutaj jest rzeczy takich, na przykład tutaj będzie trzeba sporo podsypać. Także obora będzie bodajże na 40 krów. My co, myślę, że pojedźmy sobie zasiać pole jedno. Jeszcze jak widzicie, zboże leży, to wszystko. O, co się. Dobra, my lecimy sobie na pole. Jeszcze fowy poustawiam. Nagrywanie na szybko, no bo jeszcze muszę dzisiaj to wrzucić, zmontować. Co, lecimy? Jeszcze aktualizacja FS-a była, to mnie troszkę przycina. Niestety. Sobie przestawimy od razu. Tak, mamy go tutaj na widoku.
Co ja wam mogę powiedzieć? Lecimy i to ostro. Dzięki w ogóle za 226 subskrypcji w tym momencie, kiedy nagrywam ten odcinek. Nie, nawet chyba 227, nie sprawdzałem dokładnie. Także dzięki wielkie za tak wielki odzew jak na razie na moim kanale. Nie spodziewałem się, że będzie nas aż tylu po tak, można powiedzieć, że krótkim czasie, bo rok już nagrywam. Ostatnio mogliście więcej zobaczyć live'ów niż nagrywek, ale to mieliśmy odcinki na zapas, więc po prostu live'y robiliśmy. Teraz ścieżki. Nawigację potrzebne. Dobrze w case'ie jest. <laughs> Musi. Jeszcze zapomniałem, że to ten słup został. Sobie nawigację włączamy. Bodajże na drugim, trzecim przejeździe ścieżka wychodzi. Zaraz sprawdzę, ile mamy opryskiwacz. Nawet nie pamiętam. A. Nie sprawdzę jednak. Nie no, pszeniczkę siejemy dobrze. Gdzie to jest, gdzie to jest, to jest. Garcki, garcki, garcki. Kokowek. 15 metrów. Czyli 3, 6. Tak.
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
O, właśnie słyszeliście Stream Decka, niestety <laughs> nie wyłączyłem go. Także mój błąd. Będzie go na odcinku słychać. Mycie case'a. Od razu zaliczone. I subskrypcja kolejna wpadła i dlatego się odezwał Stream Deck. Sprawdzę. Tak, dokładnie tak. Więc na ten moment mamy 229 subów nawet już. Co naprawdę jest fajnym wynikiem. Niestety wyświetlenia pod ostatnimi odcinkami dość bardzo spadły. Nie wiem, przez co to jest totalnie. Chociaż się domyślam. Najgorsze jest to, że prawdopodobnie do ścieżką wejdziemy na sam słup. Się oczywiście trzeba.
Lecimy sobie ze ścieżeczką pierwszą. Oczywiście na samego słupa trafiliśmy. Zrobimy coś takiego. Już wiem, że to będzie za mało. Także co? Ten odcinek wychodzi 19 stycznia. Dość szybko, dość szybko, nie powiem, że nie. Będziemy mieć chyba coś koło 3 pól pszenicy w tym sezonie. Bo najlepiej tak wypada. Możliwe, że jedno pole soi zasiejemy sobie. A. Jedna ścieżka wychodzi, coś koło tego. Także trochę niewymiarowo, ale tak musi być. Nic już z tym nie zrobimy. Myślę, że nowa seria z Thompsonkiem wam się podoba, bo oświetlenia też są dobre, nie skarżę się na nie. Nie ma czego się czepiać całkowicie. No tutaj może być problem z tymi ścieżkami akurat, jak tak widzę. Tak, jedna ścieżka mi wyjdzie na tym polu. Niestety. No niestety, prawdopodobnie nie będzie to wtedy pole po odcinku jakby pryskane, komu co możliwe to rozsiewane. Mamy dopiero 7 minutek odcinka, także dwa pola zdążymy sobie zasiać. W ogóle mam uprawione. 19 jest jeszcze uprawiona. Jeszcze 19 sobie pojedziemy zasiać. Tam wiem, że często są odcinki z tamtego pola, ale najczęściej stamtąd zostaje mi najwięcej do roboty. Tutaj sobie już walniemy poprzeczniak. Sorry, sąsiad za kukurydzę. Właśnie musimy wykosić tą kukurydzę któregoś dnia. Będzie teraz ciulowo z ten wysypywaniem na silos do kiszonki, ponieważ stoją tam belki. Ale oczywiście damy radę, nie ma co, nie.
Big Baga z nasionami chyba jeszcze posiadam. Bym musiał iść zobaczyć. Zsuniemy sobie, zasiejemy do tego słupa. Ogólnie jest fajny plan. Tylko nie wiem, czy to się jeszcze uda, bo muszę z ziomkiem się jeszcze dokładnie dogadać. Może będę na tych targach w Kielcach, co oczywiście jutro się będą startować już. Ale to jeszcze wszystko wyjdzie w czasie, bo nie wiemy dokładnie, czy będziemy, czy nie. Jednak mam 350 km do tych Kielc, co jest dość sporym odcinkiem, jakby nie patrzeć. Dobra, my sobie lecimy na drugie pole. A nie mam. O, dobra, mówiłem, że nie mam ścinek i akurat ścinka. <laughs> Ach, ten FS. To jest FS, już nic z tym nie zrobisz. Kukurydza na kiszonkę oczywiście już jest. Można ją kosić na spokojnie. Może bym wykosił jedną przyczepę za ten czas. Chyba się weźmiemy jeszcze za koszenie, nie pojedziemy siać. Tylko sobie przejdziemy tam, załóżmy, no całą przyczepę nakosimy i wywieziemy do domu i wtedy. O ile oczywiście zdążymy. Jeszcze zostało mi do uprawienia pole dwójka. No tylko dwójka i reszta do siania została mi. A i 24 jeszcze do uprawienia mi została. Niestety. Niestety. Coraz więcej tych o, ścinki właśnie. Przez te aktualizacje się pojawiły i to dość spore. Urwie. Rzucamy, odczepiamy, podczepiamy. Oczywiście sieczkarnię. Podnosimy. Można złożyć. Sobie przyczepkę. Nie podłączymy. A, nie podłączymy jednak. Kurde. Dobra, chwilowe cięcie. Także co, widzowie, wracamy po krótkim cięciu. Jak widzicie, pożyczyłem przyczepę od sąsiada 8-tonową. Więc co, szybko jedziemy na pole, bo zaczęło padać, ale niczym nam to nie przeszkadza akurat w kiszonce.
O, już nawet sieczkarnia się nastawiła. Myślę, że skosimy tą jedną przyczepę. Halo? Czemu mi się nie chcesz włączyć? O, wałek mi się odpiął. Nie wiem, 5 na godzinę. Myślę, że będzie odpowiednią prędkością. Na dwie sieczkarni. Nawet i szybciej bym mógł pojechać, ale to tak też nie chcę. Wiadomo, zaraz się zapcha, bo to jedna rzędówka, to aż takiego przerobu nie ma. Chociaż tak dobrze leci ta kiszonka, tak szczerze. Jak na jedną rzędówkę. Zaraz polecimy sobie po 60. Jak zapełnimy przyczepę. Mam nadzieję, że dobrze tutaj ten, że się zmieszczę ciągnikiem oraz z przyczepą, bo będzie lipa. Nie, zmieszczę się i to na spokojnie. Już tam dalej może być lekki problem co do zmieszczenia się. Sypie, sypie. Dobra, 6 na godzinę pojedziemy, będzie optymalnie, że tak powiem. Skręcimy w prawo, to jeszcze coś tam zgarniemy, uda nam się. Mamy dość sporo tej kukurydzy, być może tylko to skosimy część na kiszonkę, a resztę na ziarno. Się jeszcze okaże. Bo też to może być problematyczne. Kręcimy się. To jest tam dobry skręt. Wykręciliśmy się, jak widać. <clears throat> Myślę, że uda nam się szybko to skosić. Dobra, 7 na godzinę, jak pojedziemy, też będzie dobrze. To jeszcze taka nieduża ta kukurydza niby. Powinno ją wciągnąć jeszcze. Jeszcze powinno dać radę. Ogólnie po 29 odcinki będą się pojawiać, tylko może troszkę później, wolniej to wszystko może być, ponieważ ja idę już do pracy, także niestety, ale znów ten okres do mnie wraca pracy.
Tak piszą jeszcze ludzie, kiedy nagrywam. To jest najgorsze, co może być, bo nie masz czasu na odpisywanie. Właściwie nie odpisuję wtedy. Także co, my lecimy powolutku sobie. 4 minuty kosimy, mamy 40% przyczepy, więc dość sporo to sporo. Nie powiem, że nie. Fajna ta przyczepa w ogóle Strautmanka. Właśnie się zastanawiam, jakie przyczepy brać, ale już wziąłem tą jedną Sigmanową, no i później jeszcze dokupiłem zamiast drugiej przyczepy właśnie tą HW80, Fortschrittkę. To tak już nie myślałem nad inną, bo naprawdę to są fajne dwie przyczepy, a że mam je pełne, to musiałem na szybko pożyczyć. 50% już mam. Nice. A ile zrobiliśmy okrążeń? 2, 3. Nie chcę mi się nawet tego liczyć, tak szczerze. Raz, dwa okrążenia zrobiliśmy. To jest trzecie. Dobrze liczę. Idziemy sobie trochę z kamery poza ciągnika, no bo jednak troszkę wygodniej jest, jakby nie patrzeć. Oczywiście przepraszam was za to, że mam tak cichy mikrofon, ale no nic nie da się z tym zrobić. Próbowałem już na wszystkie sposoby, dosłownie wszystkie, ale mój mikrofon niestety tak cicho łapie mnie, a naprawdę nieraz jestem głośno i jak na przykład krzyknę czy coś, to on tego nie wyłapuje aż tak bardzo, on jest strasznie tak przytłumiony, nie wiem czemu. Muszę go zdejmę filtr, no to strasznie mi zniekształca głos i to jest też trochę takie niefajne według mnie. 65%. Jeszcze z dwa okrążenia i będziemy mieć pełną przyczepkę. Dzisiaj gdzie 10 na godzinę. Zapchać chcesz. Myślę, że parę sezonów pociągniemy na tej Mangele, bo nie tylko myślę, że będę ja ją używał, również dostaniemy pewnie jakieś pieniądze za wypożyczenie jej, na przykład sąsiadom czy coś. Także to też jest fajne.
Nagrywam to dość wcześnie, bo że mogłem wcześniej zacząć, no ale wróciłem ze szkoły późno, zasnąłem przypadkowo, także niestety tak wyszło. Ta seria chyba najbardziej wam się podoba na moim kanale, jak widzę po wyświetleniach i ogólnie po liczbie komentarzy oraz łapek w górę. Także za co wam też bardzo dziękuję za te wyświetlenia i łapki. Oczywiście możecie dawać pod każdym filmem. No, oczywiście do czego nie zmuszam, bo niektórym się podobają moje filmy, niektórym nie. Także to też zależy od osoby, nie koniecznie tylko ode mnie. Co my zaraz polecimy sobie po 60. Sobie to 60 przytargamy. On też tą przyczepę 60 targa, także świr jest totalny, jak taką przyczepę 60 ciąga. Mam 97%, jeszcze kawałek powinniśmy ujechać. 98, 99. Stówka. Włączamy. I na przyczepkę. Mam nadzieję, że mi się nie zsunie. Dobra, sobie zostawimy tutaj. Może nikt nie ukradnie. O! Miałem ścinkę. Sobie pobiegniemy szybko po 60, przyciągniemy przyczepę, być może jak mi uda się wykręcić, to ją wysypię. Coś tam wciąż podczepić. Dobra. Pięty i lecimy. Przyczepka. Oby w mieście będzie trzeba ustawić. I lecimy. Tryb uliczny na razie jest wyłączony, bo musieliśmy wyłączyć go, ponieważ bardzo, ale to bardzo nam przeszkadzał. Możliwe, że też znajdziecie nowe treści na moim kanale od marca, bo jest fajny plan dla Was. Jest kupiony aparat i kamerka, ale kamerka zostaje jeszcze do mniej więcej okresu Oho, ale ścinki. Urwie. O się kopie.
Obciążenia i brakuje na tyle. Nie wiem, czy wytargam tą przyczepę. W ogóle. Tylko nowe problemy na pusto. Ale mnie pcha. Trzeba powoli wyjechać. Siateczka i ogień. I fajnie pasuje ta przyczepa nawet do tej 60. Się tak nawet nie zastanawiałem nad nią. Nad tą przyczepą bardziej, czy ją wziąć na tą serię, czy nie. Sorki ogólnie, że jestem trochę zaspany, ale to jakoś tak wyszło. Skręcamy. Środek. O Jezu, kurwie. Zbudować. Sobie przygarniemy turem najwyżej. Się wysypać. Udało mi się wysypać. Także co, widzowie, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Kończymy oczywiście taki widoczek, takim widoczkiem, także co. Cześć, siemanko, zapraszam was do następnego odcinka. Elo!